Witam Was na kanale. W tym odcinku podam kilka rozwiązań dla użytkowników kart graficznych Nvidii, które mogły uniemożliwić instalację dystrybucji Linux Mint oraz mogły spowodować problemy z jego uruchomieniem po instalacji. Gdy przechodzimy do środowiska Live, po uruchomieniu się środowiska graficznego system nagle przestaje reagować. Oznacza to, że nasza karta graficzna może mieć problem z kompatybilnością ze sterownikiem, który znajduje się w dystrybucji Linux Mint. Pierwszym rozwiązaniem tego problemu jest uruchomienie systemu w trybie Compatibility Mode. Jest to tryb, który umożliwia nam bezproblemowe uruchomienie systemu w większości przypadków. Jedynym minusem jego używania jest zbyt powiększony rozmiar okien, przez co niektóre przyciski w instalatorze mogą być ukryte. Drugim rozwiązaniem jest zamiana opcji w bootloaderze. Podczas uruchamiania systemu, gdy będziemy znajdować się w bootloaderze Grub, wciskamy klawisz E, by przejść w tryb edycji. Następnie zamieniamy opcję Quiet Splash na opcję, która ukaże się na ekranie. Zamieszczę ją także w opisie. Następnie zapisujemy zmiany skrótem klawiaturowym Ctrl plus X. I od tego momentu system powinien się uruchomić i możemy przejść do instalacji. Po instalacji Minta możemy spotkać się z problemem z uruchomieniem ekranu logowania oraz środowiska graficznego. Rozwiązaniem tego problemu może być instalacja sterownika własnościowego. By zalogować się do systemu w celu zainstalowania sterownika, musimy to zrobić poprzez jedną z wolnych sesji T T Y. By przejść do jednej z wolnych sesji, robimy to za pomocą skrótu klawiaturowego, który ukaże się na ekranie. Następnie logujemy się za pomocą naszej nazwy, użytkownika oraz hasła. By zainstalować sterownik do karty graficznej za pomocą terminala, możemy posłużyć się narzędziem Ubuntu Drivers. By wyświetlić listę dostępnych sterowników dla naszej karty graficznej, robimy to za pomocą komendy Ubuntu-Drivers Devices. Po wpisaniu tej komendy wyświetli nam się lista dostępnych sterowników do naszej karty. Narzędzie to wskaże nam także, jaki sterownik powinniśmy zainstalować. Podczas instalacji sterownika do kart graficznych Nvidii powinniśmy się najpierw zapoznać, która wersja sterownika jest kompatybilna z naszą kartą graficzną.
Instalacja sterownika w najnowszej wersji nie zawsze może okazać się dobrym pomysłem. Jeśli jesteśmy posiadaczami nowszych kart graficznych Nvidii serii R T X, możemy zainstalować sterownik w najnowszej wersji. W innym przypadku należy upewnić się, którą wersję sterownika należy wybrać. Możemy to sprawdzić na oficjalnej stronie Nvidii. Link do strony ukaże się na ekranie. Zamieszczę go także w opisie. By zainstalować rekomendowany sterownik, wpisujemy komendę, która ukaże się na ekranie. Jeśli chcemy zainstalować inną wersję sterownika, należy ją zainstalować za pomocą komendy, która także ukaże się na ekranie. Wybraną wersję sterownika zamieszczamy na końcu. Pomiędzy nazwą sterownika oraz jego wersją należy wstawić dwukropek. Po ukończeniu instalacji należy uruchomić urządzenie ponownie, by zmiany zostały wprowadzone. Drugim sposobem, w jaki możemy zainstalować sterownik, jest jego instalacja za pomocą menadżera pakietów apt. By odświeżyć repozytoria, robimy to za pomocą komendy sudo apt update. By wyświetlić listę dostępnych sterowników, robimy to za pomocą komendy apt search nvidia driver. Tutaj postępujemy podobnie jak w przypadku instalacji za pomocą narzędzia Ubuntu-Drivers. By zainstalować sterownik do karty graficznej za pomocą menadżera pakietów apt, wpisujemy komendę sudo apt install nvidia driver. Wybraną wersję sterownika zamieszczamy na końcu, po znaku minusa. Po ukończeniu instalacji należy uruchomić urządzenie ponownie, by zmiany zostały wprowadzone. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, pozostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, by dostać powiadomienie, jak pojawi się następny filmik. Jeśli masz jakieś pytania lub chcesz się podzielić opinią, możesz to zrobić w sekcji komentarzy. Linki do użytych stron i materiałów znajdują się w opisie. Do zobaczenia w następnym odcinku.